Tak, tak, wiem, wiem. Yy, witam, witam wszystkich, wszystkich w tym otóż yy, pierwszym odcinku z nowej naszej, nowej naszej rozpoczętej serii. <laughs>
Co kurwa?
Yy, dobra, yy, jeszcze raz witam was wszystkich ludzie w nowym odcinku z Prince of Persji.
To jest śmieszne.
No.
Mówisz w nowym, tak już był poprzedni.
No, ale nowym odcinku. Bo były poprzednie, było szesnaście filmów na YouTube, ale mm, YouTube nam skasowało filmy z Prince of Persji, ale dobra, nieważne, na nowo. Witam was wszystkich ludzie w pierwszym odcinku z Prince of Persji. Postanowiliśmy go jednak nagrać ponownie. E, tylko że teraz na po prostu łatwym poziomie, więc stwórzmy sobie nowy profil, bo troszeczkę kurwa zjebaliśmy początek. E, nazwa Max Klamry się nie da.
Mm.
O.
A to na dole to jak no.
Max. E, to większe i wyglądało lepiej. I Bob. Nie? Okej, dobra, wybaczcie, ale y, gra nam się wyłączyła, coś tam o aktualizacji pierdoliło, czy coś takiego. Tak więc, opcje gry, no niestety nie ma ta takiej dobrej grafiki, więc widzicie boki po ekranie. Znaczy boki kurwa na bokach. Właśnie, nie ma większej rozdzielczości niestety, no a gra jest no, dosyć stara, tak więc po prostu musimy sobie poradzić na takich, jakie są.
No.
E, tak więc, no co tu mamy jeszcze do pokazania? Nic, kurde, w sumie, dźwięk no.
Nie. No, wszystko jest.
No dobra ludzie, za zaczynamy sobie, tak jak już mówię, my nagraliśmy prawie całą grę, został nam ostatni odcinek. E, zaczynamy nową grę na poziomie łatwym.
No, to będzie szło naprawdę łatwo, nie?
No.
Gościu.
Ogółem, wiecie, moglibyśmy sobie grać w Dead Space'a, ale, ale nie chcemy. Nie chcemy psuć, psuć serii. Bo ogółem tą serię żeśmy zjebali, więc postanowiliśmy sobie jeszcze raz na nowo ją zagrać.
No, a teraz zapraszamy do filmiku, który będzie trochę się dłużył. <laughs> Nie wiem.
Jesus.
Żeby było, że nic nie powiedziałem.
Jesus, tak. Namaluję sobie tatuaża na penisie. Co ty na to? Stopy.
Będę jak kurwa. Bo swędził nos i ziewał.
Dobra, spoko.
No nie. Kurczę.
Pytanie za sto punktów, bo ile ma woda kalorii?
Sto?
Zero.
Zero? Aha, no tak. Spróbuj tym.
Mhm. Dobra.
Mhm. Mhm.
Też.
O kurwa! O kurwa! I coś ty, jeszcze dupę nie widziałem. O kurwa. A nie, że to się nagrywa, bo to będzie najbardziej zajebisty odcinek.
Ale kurde, mikrofon, znaczy ten nasz mikrofon jakoś kurwa tak przetwarza ten dźwięk.
No, bo zwykle jak ja coś mówię, to na filmiku słuchaj ta
Okej, dobra ludzie, zaczynamy gierkę. Tak jak, tak jak... <laughs> No dosyć, dosyć niespe niespektakularny początek, ale tak jak mówię, tak jak żeśmy mówili w pierwszej części serii, którą prowadziliśmy też razem z Bobem i też było dosyć bekowo.
I jedą na trzy hity.
No dwójka jest naprawdę pod względem wszystkiego lepsza, tylko my żeśmy się już przejęli tą grą, ponieważ naprawdę poprzechodziliśmy tą grę naprawdę, no kuźwa.
dziesięć razy, nie? Jak nic.
Naprawdę, to nie jest przegięcie, znaczy to nie jest przesada, naprawdę przeszliśmy tą grę. W wakacje było tak, przeszliśmy grę na nowo i tak cały czas, nie? Znaczy nie w te wakacje, tylko tam jak byliśmy młodymi szkrabami.
No.
O, i tak jak widzicie, no jest o wiele więcej możliwości walecznych niż to, co było w pierwszej części.
O.
No i to wygląda tak lepiej, a nie te, wiecie, postacie tak jakby kurwa...
No. No, w pierwszej części było ile? Trzy kombosy takie, chyba cztery.
No, konkretnie.
To się tak nudziło, nie? A tutaj to jest...
Dobra, na, na, na poziomie łatwym to sobie stary poradzimy.
Ej, facet, który się na tym jednym mieczyku rozwalił chyba z dziesięciu wrogów, nie? Normalnie to się po <laughs> dwóch rozwala.
Ogarnij, jak, jak będziemy mieć już miecz wody, jak pójdzie ten, ten gruby.
Na hita?
<laughs> Opie w nogę mu walnę, to on <laughs> będzie. O Jesus. Dobra, tutaj jakoś się nam ściemnił ekran.
O, i, i tutaj i słupek.
O, dobra, patrzcie na to. O kurwa.
Nie to!
A mam i tak mam, czekaj, mam jeden miecz. Dobra. I po tobie, przyjacielu. O, miałem to zrobić, ale miałem jeden miecz. No tak, zabij się na ogniu jeszcze. Tempa dzido. No, come on, coś mi się zmy... Aha, nie mogę teraz sterować.
Ej, to jest to jeszcze najlepsze, nie? Że tego gościa się nie da trafić, nie?
Którego gościa tego?
Tego. Dajce.
Czekaj. <laughs>
O. Jak przeleci. <laughs> Z jego, nie?
Ty suko. No.
No i tak zginie, nie?
Ale ty, typek, wiedziałeś w ogóle o tym, że tu miał być ten gruby? Na statku?
Kiedy?
No miał być w grze ogółem, jak, jak grę stwarzali, no.
Tak? A ty jeszcze jest za trudny początek.
No właśnie, dla, dla tych, co wiedzą o Prince of Persia, to miał być tutaj taki boss, który pojawi się później na wyspie. Ten taki gruby, czytałem takim... No i na internecie to czytałem. Tylko jakieś...
Aha.
Nie, nie zmieściło się po prostu czegoś tam, jak, nie wiem, jakieś miejsce czy coś, ja się nie znam na tworzeniu gra.
No za mało miejsca było na niego, czy co?
Coś takiego, no. A...
No sobie trochę miejsca potrzebuje, nie? Żeby się poruszać.
I wiesz, i, i tu miał być właśnie ten typek, nie?
Jezu, oni idą na jeden kombos, nie? A no i rzuć mieczykiem i pójdzie też na hita.
Dobra. A nie wiem nawet. Ale to jest w sumie miecz orła jeszcze, to on jest też taki w miarę dobry.
No. Co, roz... na... Na hardcora jednym mieczykiem miał.
No!
To szedł. No na łatwym co to.
You will never reach our shores alive.
Jezu, na tym poziomie to nas na nie trafi, nie?
No.
A może przyjdziemy.
Czas. O. Dobra. Kończymy z tą koleżanko. A, oblokowała.
No. Najdziwniejsze jest to, że tego mieczyka tego gościa co należy też się nie da podnieść, nie? To jest dziwne.
Dobrze. Waleczna suczy, suczyncja.
You bitch!
A, ona tutaj podhacza też.
No, zapomniałem o tym.
Nam się tu ostatnio ścinało chyba, nie? Czy nie?
You have no place.
No, trochę chyba.
No czemu miałem blok przecież, czemu nie kopło?
Nie wiem.
Dobra. O, to jest przeciążanie, taki dodatek.
Już.
Znaczy, tu jest wszystko inne niż w poprzedniej części.
You have no place on this island.
No, bo tam w pierwszej części też jest.
No, podejdź, bo nie chcę do ognia wejść.
Ja bym się to... No. Nie?
O nie. A, kurwa, idzie szybko jak masło.
A, już.
It seems the Empress overestimated your ability.
A już jest koniec.
<laughs> Jak on leciał, nie?
The island of time. The place where the sands were created.
I nie ma gościa, nie?
Kurwa, Bob, widzisz?
The place from which the Maharaja stole the hourglass.
Nagrywamy to normalnie całą grę na nowo, a jest bekowo jak chuj.
And what if I could reach this island?
No, lepiej.
They say the Maharaja found portals there, where one could pass backwards through time.
No lepiej. Jesus.
Back through time. To the birthplace of the sands. Something terrible happened when our army traveled to the Maharaja's palace.
You found the sands of time.
Co to kurwa jest?
Dżungla.
I opened them.
Dżungla.
Whosoever shall open the sands must die.
I was forced to kill those I fought beside. Those I had loved.
But now an unstoppable beast chases you.
Jakiś filmik jest sześćdziesiąt.
A na grze dwadzieścia cztery.
No, to tak chujowo trochę.
For the first time in my life, I am afraid.
And you will die.
I used the sands themselves to reverse time, making it as if the hourglass was never opened.
Are you afraid? Cztery? Aha, przestraszony.
The beast, the Dahaka, is the guardian of the timeline. You were supposed to die, so it will catch you and see to it that you meet your fate.
It is better to try than to wait here for death.
Madness. Even if you manage to reach the island, you'll still have to face the Empress of Time.
I will travel back in time and prevent the sands from ever being made. If there are no sands, the Dahaka will have no quarrel with me.
Go then, my prince. But know this, your journey will not end well. You cannot change your fate. No man can.
Okej, ludzie, dobra. <clears throat> Nie wiem, kurczę, ile w sumie nagrywamy. To mamy...
Około dziesięć minut.
Tu jest dziesięć minut, ale jeszcze zaczęliśmy przecież początek, nie?
To jest dziewięć i tam było pewnie z dwie minuty, nie?
Czyli śmiało można grać jeszcze, nie?
No, tak z dwadzieścia minut, nie? Żeby było.
No, tak jak było. Wtedy ile by wyszło? siedemnaście odcinków w, razem, nie? W całej serii.
No.
No to mniej więcej się...
A było też co około piętnaście dwadzieścia minut.
E, więcej niż piętnaście minut, co ty? Nie, nigdy nie robiłem takich odcinków piętnastominutowych oprócz Lego.
Tak? Aha.
Coś ty.
My swords. Gone.
Właśnie, jeśli się ktoś naprawdę zna na, dobrze na Prince of Persia, oglądałem filmik, nawet w tej grze jest pokazane później, jak jesteśmy na tym, w tym całym zamku, właśnie nasz piękny Prince ma ten cały miecz, co miał na statku, a mi się ten miecz zajebiście podobał, więc ten, kto się, kto zna Prince of Persia dobrze i wie, jak na przykład mieć miecz, yy, jak się nazywa, orła, to jakbyście napisali, było w porządku.
No. Orła? No.
Bo...
No, że wiesz, są jakieś przeróbki gry, nie? I wtedy można mieć.
No albo jakiś, nie wiem, te, no, nie Bóg, tylko kuźwa, jak to się nazywa.
Albo z bułki jakieś, nie?
No, mody, nie? Mod, hack, hack, kody, różne takie
A, no, no.
I will find the one who did this.
pierdołki. No okej, <clears throat> dobra, Bob oczywiście też...
She will pay.
Czekajcie, mam odwróconą tą. Nie chcę mieć odwróconej.
Osi. Kurde.
Żeby mi tylko nie wyjebało, błagam. Powinno być na gry i odwrócona oś. Nie, tu nie ma.
Nie. Sterowanie to będzie.
Sterowanie, no. Szybkość myszy.
Mm. Nawigacja, ale które masz? Oś Y czy X? Znaczy na boki, jak się poruszę?
Gdzie to jest?
To! Tu masz właśnie myszkę na tym.
Swobodne rozglądanie, mówisz? Czekajcie. Nie, znowu jest tak samo.
Tak samo.
Kurwa. <laughs> Kruka nie rozwalę. Czekajcie, bo mi się naprawdę nie lubię tak grać, jak mam odwrócone to.
Tu jeszcze raz. Tutaj to z powrotem normalnie, a nawigacja tutaj odwrócona. O. Powinno być git.
Dobra. Zobaczmy teraz. No i teraz jest w porządku, tak jak, tak jak mogę grać. No, trawże tego ptoka, kurde.
I...
Dobra.
No, poszli.
Właśnie, Bob chce, żebyśmy zbierali te wszystkie skrzynie. Ostatnio, jak żeśmy grali na normalnym, to ogółem zabrakło nam chyba czterech skrzyni. Jest ich pięćdziesiąt. I Bob kiedyś, jak właśnie żeśmy grali przez całe wakacje, skopiował na, nawet taką kartkę, gdzie, gdzie są położone te wszystkie skrzynie, ale akurat nie mamy ich. A mnie to jebie na ryj, szczerze mówiąc, żeby zebrać je wszystkie. No czemu nie skoczysz, piękna bestia?
No.
Więc no raczej wszystkich nie zbierzemy. Chociaż może być wyjątek. Zobaczymy.
No, to nie wiadomo, nie?
<clears throat> Chcemy zapisać grę. Oczywiście, że chcemy zapisać. Pierwszy poziomek. Bardzo ładnie, dziękuję. Dobra, powspinajmy się.
No, Jezu, ten moment to się przechodziło setki razy, nie? Już łącznie.
No i...
Prawie sobie to inaczej można by to grać.
A no dobra, samouczek jeszcze włączony, wszystko. Hopla.
A, a jumpa ma. Na całe szczęście.
No, no ja. I ogółem grę można też w sumie przejść na dwa razy. Dla tych, którzy akurat teraz nie wiedzą. Na dwa sposoby znaczy się. Dwa zakończenia są. <clears throat> My oczywiście przejdziemy w ten prawidłowy, ale ten bardziej mniej stosowany. Ja już nawet nie pamiętam, jak my żeśmy to Bob odkryli. No w sumie przez te granie, kurwa, na pewno.
<laughs> Więc tyle razy to przeszliśmy.
Chociaż w sumie to, to teraz też nie jest takie trudne. My żeśmy byli wtedy szkrabami, więc wiesz, to też się inaczej gra, jak się jest małym chujkiem, a jak już się jest normalnym.
No.
Znaczy, no dorosłym. <laughs> No co?
Małym chujkiem, a co, a dorosłym chujkiem?
Kurwa, jak nie jesteś małym, no to stary nie patrzysz tak jakby <clears throat> logicznie, nie myślisz, nie?
No.
No. A teraz patrzysz na takie różne logiczne, bardziej myślisz niż kurwa jak, będziesz, jak byłeś małym chujem chyba, nie?
Ciekawe, na ile pójdą? No.
Gdzie kurwa?
Zobacz, tylko kijem rozwalisz na ile? Na cztery?
No, mniej więcej na cztery. Weźmiemy sobie ten buzdygan jeszcze. Aha, bo w sumie bronię też trzeba zbierać. O, no ogółem jak przejdziemy już całą grę, to pokażemy wam nasze wszystkie, kurde, rzeczy, które zdołaliśmy przez całą grę <clears throat> zdobyć.
No. No. Jak wtedy przechodziliśmy na normalnym, to udało nam się zebrać wszystkie bronie, tylko dwóch sztuk nam się nie udało.
No, ogółem prawie wszystkie. No.
Bo są takie bronie ukryte, pięć sztuk i jednego mieczyka nam.
I kurwa, co ty robisz?
O, dobrze, że nie zginął.
Oh, shit. No i tak ta kamera też czasami jest.
No.
No nie, przydatna.
Wkurzające.
Aha, on po wodzie nie może biegać. O, pięknie.
No, ścięcie.
A!
Ajajaj.
No kurwa!
Znowu, <laughs> znowu z główki chciałem.
Ja... I on jest przyjebany, nie? No...
Dobra, kombos nie powiem fajny, ale... A ten co, leży i co? O, opala się, kurde.
No nie wiem, ten jak... Ten też tak jest, jak, jak się położy. To leży, kurwa, nie wiem, co on obciągnąć, zrobić. Nie, nie wiem, co on stary czasami zrobi, nie? To jest, to jest ogółem Prince, nie?
Nie wiem, tak? No. Ale ty nie, nie wiesz, nie?
No nie, nie wiem, no.
<laughs>
Dobra, mamy kolejną walkę.
Pierwszy raz nam to tak wyszło, nie? Zawsze on spadał z, z powrotem, nie?
Come on. I know you're out there. Show yourself. Where I come from, we face our opponents. And if our enemy is unarmed, We offer them a sword.
Du!
Już to jest zaskakujące. Czemu ten zwykły bobek miał ten mieczyk, nie?
No bo jest powszechny na tej wyspie. A kurwa widziałem go tylko raz. <laughs> No tak pisze, nie? Też, też bez sensu, kurwa.
No tak, tak.
Pisze, że jest powszechny na tej wyspie, lecz... <clears throat> Dobra, pajęczy miecz, który w sumie z wyglądu... Wszystkie z wyglądu są zajebiste w sumie z Prince of Persji.
No.
Ten antyczny miecz jest powszechny na tej wyspie. Używaj go do, do trzyciosowej kombinacji. Naciśnij mysz jeden, mysz, mysz.
Mysz, mysz, mysz.
Dobra.
Skomplikowana ta kombinacja, nie powiem. A wszystkich kombosów to to jest chyba z pięćdziesiąt, nie? Weź go zabij z...
A nie... Kurwa, nie zrobił. Patrz, co on robi w ogóle!
Dobra. Weź, zabierz mu broń, wiesz, to jest...
Sklepie mnie za chwilę.
Spacja C, czy jakoś tak?
No, mniej więcej. Kurwa, czemu nie blokujesz ty tempa pało? O! To jest mój kurwa ulubiony kombos, tylko nie wiem na którym przycisku.
A ta, bo on nie chciał to zrobić, bo <laughs> miałeś już ten, nie? Jedną broń.
No ale właśnie nie o to chodzi. Co ty, nie rozkminiasz w ogóle systemu?
Właśnie nie. <laughs>
Gdzie się tu wchodzi fajnie? Kurwa, to w ogóle jest ten pierwszy, pierwszy i ostatni raz w trybie teraźniejszości na tym. W tej lokacji otóż. Na E E E, tak?
No.
Raz, dwa, trzy.
Huh? Co to było?
<laughs> To było chujowe jak bardzo. Dobra, zapisujemy na drugi, drugą pozycję. <clears throat> Teraz.
Ale lepsze jest to takie, co on robi raz i potem tak, dwa, nie?
No, ale to później, nie?
A to, to z tym takim, z dwoma, to trz.
Opla.
To ucinanie głowy.
Okej, zdążymy jeszcze tutaj przejść tam do, do następnej lokacji, nie?
Tak.
A, w sumie ja piasków nie muszę zbierać, bo na razie nie mam mocy. Okej, mamy takie, dla Bob ostatnio go nazwał mini bossa.
No.
To kurwa jest dupa, nie boss.
No, jakby półbossem go można nazwać, nie wiem. Mocniejszym gościem. Bo później to on jest taki słaby, że masakra.
To jest moim zdaniem tępy pachołek i tyle.
No.
Run while escape is still an option.
Ciekawe jak teraz pójdzie.
You will pay for this transgression.
Okej, nieźle.
I już pewnie raz, dwa, trzy.
A, no, no w sumie pajęczy miecz jest taki chujowy trochę, nie?
No.
Dobra, trzeba się po, poprzemieszczać trochę. Ja sobie wziąłem tą sikierę, lecz a, jej raczej nie, nie ten, nie zniszczę.
Nie, teraz to jest, na tym łatwe to te bronie się prawie nie niszczą.
No zobaczymy na końcu, jak to będzie funkcjonować.
No.
Cześć kolego.
Długo zawsze tak od ściany grałem, nie? Prawie upadek, a nie mam nic zrobić.
Nie no. Normalnie, standardowo go rozwalę na szybko.
To było dziwne.
O, zrobiłem na nim kontratak. <laughs> Też czasami dziwnie wskakuje.
No.
Chociaż w sumie co się dziwić, dwa tysiące czwarty rok. Piąty. Znaczy powstało w dwa tysiące czwartym, ale w Polsce dwa tysiące piąty, nie?
Chyba tak, bo ja właśnie nie wiem. Widzę.
Mnie się tak wydaje. Dobra. <clears throat> No właśnie, jak my to w ogóle będziemy nagrywać? Dwa też odcinki tak jak z Decu? Dwa, trzy?
Można spróbować dwa, no. A czemu jak nam będzie ten, się chciało gadać?
<laughs> No, tobie się zawsze chce, Bobinuś. A, nie, to miałem zrobić.
Ja, dawaj go, dawaj go.
I... A, nie zrobił.
Jeszcze raz.
Piekielna bestio. Już.
Już!
Ogółem ten miecz, kurwa jego, jest tak wyjebany, że to jest szok.
I on się za, zawsze ten, y, szybko niszczył, nie?
No właśnie, to jest niestety...
A teraz? Teraz może będzie gorzej, nie?
Eee, też te, no ale ile tam trochę. A w dodatku i tak trzeba zbierać wszystkie miecze.
No.
No.
No tak.
Jeszcze mnie cisnąć szpak się.
Ja. Nie, to jest...
A?
Uh?
<laughs> E, dobra, wiem, rozkminiłem.
No, to jest fajny motyw, nie? Tego zjeżdżania. O kurwa.
Stop the intruder! Perhaps I overestimated.
<laughs> Kurwa!
I tylko
Nie wiem, zabiłem gnoja. Dobrze, jeszcze raz, na szczęście teraz można powtórzyć.
O.
<clears throat> Chciałem wam po prostu pokazać alternatywną drogę, nie?
No, powiem ci, że ci to pykło ładnie.
No mi kurwa wszystko pyka, Bobuś.
War will rise to take.
<laughs> Jesus Christ.
Na hita poszedł, nie?
Jest tam ktoś jeszcze? Nie. A weźmiemy sobie tam.
Mhm.
<laughs> What the fuck? Co ta gra ćpie?
O Jezu. Znaczy jeden gość jest tu u góry, z tego co pamiętam, nie?
No wiem. A, nawet to można było użyć. A nie da się nawet, jak ma się dwie bronie. A, to warto zapamiętać w sumie.
Nice.
Hopla.
Oh Jesus fucking Christ, czekajcie.
Enemies this day.
Co?
Dobra, ja to muszę, ja muszę to zapamiętać, czekajcie jeszcze raz. Kurwa. Kur... No kur... Nie, czekajcie, jak to dwa razy E. Dobra, okej, już wiem, zajebiście.
Jak?
Dwa razy E i później lewy przycisk myszy.
No. Ogólnie się, jak dacie escape, to tam macie listę kombosów i tam są wszystkie, nie, nie wiem, E, E, lewy, E, E, lewy, lewy, nie? I takie coś.
No właśnie, tworzymy, wiecie ludzie, nowe konto yy, o nazwie Bob Poradnik. <laughs> Tam znajdziecie wszystkie kombosy. Tam znajdziecie wszystko, wszystkie kombosy.
Kurwa, mi się pierdol.
O Jesus.
Oh shit.
O.
O Jezu. Oczywiście pułapki zajebiste.
O, załapały. A.
No. O, i to jest pierwszy teleport. Tylko akurat nie musimy go uruchamiać, bo już, <laughs> bo już jest.
Teraz jest poradnik jak przejść.
Madness. Magic is this.
Jak przejść grę, nie? Obczajcie.
No a co my nagrywamy teraz, nie?
Ale fuck.
Pokazujemy, jak nie przejść. Zawsze w tym momencie się ścina, nie? To jest dziwne.
No okej, jakąś umiejętność. Aha, przy, przypomnienie, tak?
No, czyli nasze cofanie czasu, nie?
E, to moc pozwala ci cofnąć czasu do momentu, w którym byłeś bezpieczny. Aha, czyli każdy chyba ogarnia.
No. Ogólnie można zakończyć, ja to pięć minut.
Tak, tak, tu się zakończymy odcinek. Tak więc ludzie, mam nadzieję, że pierwszy odcinek z nowej serii w sumie wam się podobał.
It seems I discovered one of the time-traveling portals the old man spoke of.
Jeśli tak, zapraszam was oczywiście na... Co to było?
E, nie, to... <laughs>
Yy, zapraszam was oczywiście na kolejne, tak więc trzymacha się, cześć.
Yo.